We wrześniu rusza 15. edycja programu Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami. Stacja stopniowo ujawnia, które pary wystąpią w show. Dziś ogłoszono kolejny duet. Wiemy już, z kim zatańczy Julia Żugaj. Polsat ujawnił partnera tanecznego Julii Żugaj. Polsat od kilku dni informuje na swoim Instagramie, jak będą wyglądały pary taneczne, które jesienią powalczą na parkiecie Tańca z gwiazdami. Wiadomo już inaczej, że Filip Bobek zatańczy z Hanną Żudziewicz, a Maciej Zakościelny będzie trenował z Sarą Janicką. Dziś stacja ujawniła partnera tanecznego Julii Żugaj. To Wojciech Kucina. Wojciech ma w swoim dorobku zwycięstwo w całym cyklu Grand Prix Poland, wiele medali zdobytych na Mistrzostwach Polski oraz sukcesy na arenie międzynarodowej. To jego debiut w Task, ale z takim dorobkiem mogą mieć dużą szansę na KryształowąKulę. Czy Julia i Wojciech zachwycą jurorów? Czytamy prezentacja tancerza na Instagramie programu. Taniec z gwiazdami 15. To oni zatańczą w najnowszej edycji. W najnowszej edycji tanecznego show o KryształowąKulę powalczą Vanessa Aleksander, Filip Bobek, Olga Bończyk, Majka Jeżowska, Filip Lato, Michał Meyer, Natalia Nykiel, Anna Maria Sieklucka, Piotr Świerczewski, Maciej Zakościelny, Rafał Zawierucha, Julia Żugaj.